Czego nas uczył święty Jan Paweł II, święty Szarbel, święty Ojciec Pio, patronowie tego miejsca. Dlatego życzę wam tego, co najpiękniejsze. Przepraszam, że musiałem podziękować księże biskupie. Jeszcze tylko powiem, że jutro, piątek, jest post. Jest post. A nawet bym powiedział dla niektórych, jak chcą, niech będzie ścisły, o pokój na świecie. Jest post. Tutaj będzie msza święta w kaplicy Boga Ojca o 19:30 w tej nowej kaplicy w przebłaganiu. Naprawdę świat jest w niebezpieczeństwie i ludzie, i rodziny. Dlatego w piątek, jutro o 19:30, a ringrazio italiani, domani messa ore 18:30, stasera vespri 18:30. Dzisiaj jeszcze nieszpory będą tutaj o 18:30. No i zapraszam was, idźcie później, módlcie się w celi w kaplicy Boga Ojca. Wstańmy, ksiądz biskup jeszcze.
Moi drodzy, zanim błogosławieństwo, to dołączam się do tych przepięknych życzeń Pani, która wypowiedziała pod adresem Twoim, księże kustoszu, bo taka jest piękna prawda, że włożyłeś tutaj całe swoje serce, całą miłość do Chrystusa, do Matki Najświętszej, do świętych patronów, dla których byłeś przez lata szoferem. Miałeś taką fajną bluzę, szofer świętych. I bardzo Ci dziękuję jako pasterz tej wspólnoty, jako również Twój pasterz w Chrystusowym Kościele w tej chwili, tak Pan Bóg chciał. Z wielką pokorą dziękuję Bogu za każdego z Was. Dziękuję za Twoją miłość, za to, że jesteś tutaj, za to, że tak bardzo troszczysz się o tę świątynię, bo mało kto pewnie wie, że ksiądz Jarek w swojej miłości do misji Kościoła, do misjonowania, do ewangelizacji niesie również tę drugą troskę o to, żeby ta świątynia mogła spokojnie tu funkcjonować. Dlatego pamiętajmy o sanktuarium, pamiętajmy o posługującym w tym sanktuarium kustoszu, pamiętajmy o sobie nawzajem. Siostry i bracia, wam wszystkim, którzy przyjechaliście z tak daleka, z wszystkich stron Polski. Nie będę powtarzał indywidualnych podziękowań, bo długo by to trwało, a wiem, że coś tam na nas czeka.
Obiad.
Teraz za chwilę by ksiądz kustosz protestował, ksiądz biskup za długo kończy, więc życzę wam wszystkiego dobrego. I zanim spotkamy się w niebie, a ufam i wierzę, że tak się stanie, bo Matka Najświętsza będzie tą wspomożycielką naszą.
To, co powiedziałem na zakończenie dzisiejszej nauki. Bóg Ojciec powiedział, jeżeli choćby jeden raz w tym szczególnym miejscu będziecie prosić mnie imieniem moim, nigdy wam tego nie zapomnę. Więc zechciejcie tutaj przyjeżdżać, modlić się, korzystać z tego pięknego duchowego zakątka, jakim jest ta kaplica Ojca naprzeciwko kaplicy Matki. Tam w kaplicy Matki wypełniają się tabla naszych mam, które są już w wieczności. Ufam i wierzę, księże Kustoszu, że niebawem w kaplicy Ojca znajdzie się miejsce na tablo naszych tatusiów, którzy są już tam w wieczności. Niech wam Pan Bóg błogosławi, niech błogosławi waszym rodzinom. Niech to błogosławieństwo Boże na skrzydłach aniołów unosi was do waszych domów dzisiaj bezpiecznie i uściskajcie wszystkich swoich bliskich tak od serducha, tak gorąco, tak prawdziwie. Przyjmijcie Boże błogosławieństwo.
I na koniec.
Pan z wami.
I z duchem Twoim,
Niech imię Pańskie będzie błogosławione.
teraz i na wieki,
Wspomożenie nasze w imieniu Pana.
który stworzył niebo i ziemię.
Niech was błogosławi i strzeże Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Idźcie w pokoju Chrystusa.
Bogu niech będą dzięki. Zaśpiewajmy Boże coś Polsce. Dośpiewamy to, co zaczęli. Dobrze.
Cześć Maryi.
Cześć Maryi, cześć i chwała, Moi drodzy, to już tak skończymy, bo już jest tak długo, a catering przywiózł posiłek, obiad w stodole jest. W stodole.